Dzień dobry, dzień dobry. Zambia, dzień sto siedemdziesiąty ósmy wyprawy przez Afrykę. No później Azja, no ale na razie skupmy się na Afryce i pokonaniu tych dziewięciu krajów w Afryce. Yy, wczoraj mówiłem, że zastanawiam się, czy będę spał na policji, ponieważ za dużo ludzi, za dużo pytań. Ale jednak intuicja podpowiedziała, żeby wejść, yy, zorientować się co i jak. I się okazało, że jedna osoba tylko chciała zobaczyć wózek. Yy, pogadaliśmy z pięć minut, wskazali mi miejsce na namiot i spałem na komisariacie bez problemu. Wyspałem się super, spokojna, cicha noc. Już zacząłem się budzić o godzinie trzeciej, już taki lekki sen był. I tylko spoglądałem na zegarek, kiedy będzie ta piąta, kiedy <laughs> zadzwoni budzik. Także super. E, dzisiaj niestety patelnia, czyściutkie niebo, zero chmurek, więc grzeje od rana. I się zaczyna. Dzisiaj ma być trzydzieści dwa stopnie, a już w najbliższych dniach mi będzie minimum trzydzieści sześć w cieniu. Więc y, będzie patelnia. Będzie trzeba dużo wcześniej wstawać. dziesiąta trzydzieści kończyć y, wędrówkę. Indeks U V znowu bardzo wysoki. Ekstremalny. jedenaście minut na słońcu do poparzenia skóry słońcem. Więc dziesiąta, dziesiąta trzydzieści. Koniec. Przerwa znaczy <laughs> w cieniu pod drzewem i o szesnastej kontynuacja. E, niestety te przerwy też nie należą do przyjemnych, ponieważ jest ogrom owadów, much, komarów, więc nie dają, nie dają za bardzo poleżeć. Ale nie ma wyjścia. Trzeba się chować w cieniu, żeby nie było udaru i problemów z poparzeniami skóry. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.
Dzień sto osiemdziesiąty w Zambii. Doszedłem do miejsca, gdzie chłopaki rzeźbią w drewnie. Yy, czy, czy można nazwać to rzeźbą? Można nazwać rzeźbą, ale też można nazwać dłubaniem. Yy, tu się zajmują produkcją bębnów. Yy, mają ich naprawdę sporo. Największy jest yy, za tysiąc yy, kłacza. Yy, kłacza jest za piętnaście groszy jeden, czyli sto, yy, sto kłacza będzie piętnaście złotych, sto pięćdziesiąt złotych największy bęben. To jest naprawdę niezła, niezła cena. I później dwieście pięćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt za malutki. Zobaczcie, co oni tutaj wyprawiają. Krzesełka. I to wszystko jest ręcznie robione, szlifowane. To są akurat dzbanki na kwiatki. Tutaj mamy moździerze do, do tłuczenia przypraw, ziół. I tu są bębny. Każdy bęben brzmi inaczej. Widzicie, jaka tu jest niezła robota. No ten jest, ten jest największy. Także nieźle to wygląda. Bębnów wisi tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na trzy, na cztery, na piętnaście, siedemnaście bębnów. O, osiemnaście, dziewiętnaście. I tutaj chłopaki.
Also, also big tree. Want to make a drum.
O, this one big.
Yeah, big. I want to make a drum.
Tutaj będą z tego dużego robić yy, bęben. Będą go czyścić w środku. Także będzie, będzie naprawdę ogromny.
A tutaj chłopaki siedzą i pracują. Tu już szlifuję papierem ściernym.
Sanding.
Jest.
Menda.
Tutaj jest, tutaj są kolejne yy, miseczki.
Yes, sugar bo.
Yes, it's beautiful.
Yeah.
Nice. <laughs> Good job.
Yeah.
<laughs> Wszędzie leżą trociny. Naprawdę chłopaki grzeczne, nie pijące. Ten tutaj dziobie dziury. Wszędzie leżą jakieś narzędzia. E, tutaj sobie gotują. Też są narzędzia. E, aha, tu miałem wam pokazać to. I te grubsze rzeczy robią tym większym, te mniejsze tym drobnym. Także bardzo fajnie spędzają sobie tu czas. Przyjemnie.
Thank you for coming, Zambia, friend. Thank you for coming in Zambia, my friend. Thank you, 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 my friend, in coming Zambia. Thank you, my friend. Thank you for coming Zambia. Thank you, travel in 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 Zambia. My friend, thank you.